To już koniec naszych rekolekcji. Udało mi się z Wami spędzić 4 spotkania. Mam nadzieję, że te treści o pokoju, nadziei, o radości, o miłości pozwoliły Wam lepiej dostrzec Boga w Waszym życiu, bo On jest obecny. On jest blisko Ciebie. I też życzę Ci, aby te święta, które przed nami, były początkiem nowej przygody, nowej obecności, nowego zauważenia Boga, Jego działania, aby przyniosły właśnie nadzieję, radość, pokój i miłość, która trwa, która nie jest zależna od tego, co w świecie słychać, co słychać w mojej głowie. Bóg jest ponad tym wszystkim. On wie, co robi. Jeśli te treści jakieś Ci pomogły w jakiś sposób, odkryły się coś dla Ciebie, daj znać w komentarzu. Pomoże nam to też tworzyć nowe rzeczy, które będą owocne, pomocne. Na koniec przyjmij też moją modlitwę za Ciebie. Panie Jezu, który jesteś tym, który rodzi się w nas, który żyje w nas, który rodzi się, aby w nas mieć mieszkanie. Proszę Cię, abyś każdego z nas przemienił swoją obecnością, abyś dał nam czas spotkania z Tobą, który przemienia. Daj nam poznać, jaki jesteś naprawdę, że jesteś Bogiem, którego nie można się bać, że jesteś Bogiem, który wyciąga rękę, aby z nami się spotkać, który przychodzi, aby wszystko uczynić nowe. Przyjdź i bądź z nami obecny, tak jak sam tego pragniesz. Amen.